Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dziś znowu na chlewni pokażę Wam, co zrobiliśmy z wodą i trochę opowiem o usuwaniu gnojowicy tutaj. A więc widać już trochę, tą linię puściliśmy dookoła. Tak jak mówiłem Wam chyba we wcześniejszym vlogu, jest to obieg wody zamknięty po to, żeby nie było dużej różnicy na ciśnieniach. Wtedy, gdy gdzieś schodzi woda w jednym miejscu, prosiaki piją, czy świnie, żeby to ciśnienie szybko się wyrównywało i, i nie było takich dużych skoków. Oprócz tego, że jest dookoła dodatkowe zabezpieczenia, przy każdym pojedynczym ujściu e, zrobiliśmy zawór po to, że gdyby coś miało się stać, nie wiem, czy ze smoczkiem, czy, czy z rurą, czy coś, to żeby odciąć w danym tylko jednym miejscu tą wodę, e, no i naprawić e, usterki. Więc w każdym miejscu jest to samo zrobione, czy przy tych, e, przy poidłach dla, czy przy poidłach właśnie tutaj, nie poidłach, tylko smoczkach dla knurów. E, jeszcze smoczka widzę nie ma. E, czy przy ujściach dla loch. No w każdym, e, w każdym miejscu będzie ta, e, ten zawór. E, tak jak mówiłem też wcześniej, e, zrobiliśmy to na lince kwaśnej. Ona ma chyba trzy milimetry z tego, co, co się orientuję, taką przynajmniej mieliśmy zamówić. E, jest na przewylot tutaj przez ścianę i z drugiej strony to samo. No i jest popodwieszona na niezawodnym narzędziu zwanym trytką. O! No oczywiście tych trytek będzie więcej, na razie to ustawiliśmy tak, żeby ta rurka nam się nie obwieszała bardzo przy montażu tego i sklejaniu. Dlatego, tak jak mówię, no jest ich tyle, ile jest. Później dołożymy tam jeszcze nie wiem co ile, co, co pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów. I tyle powinno ich wystarczyć. Drugim tematem, który chciałem poruszyć, to jest, skoro mówimy już o wodzie, to trzeba w jakiś sposób ją usunąć, a więc będzie to usuwanie gnojowicy z tego budynku. I tak, tutaj zrobiliśmy półtora metra głębokości. Zbiorniki mają niecałe pięćdziesiąt tysięcy, są cztery, razem prawie dwieście. I z tych zbiorników będziemy usuwali to w dwojaki sposób, ponieważ mamy zrobioną kanalizację pod spodem budynku.
Ona wychodzi i z tego, i z tego miejsca. Na środku jest złączona i razem to wszystko trafia na zbiornik zewnętrzny. Oprócz tego przy każdym z tych basenów zamontowaliśmy rury po to, żeby rury na zewnętrzne i w środek, po to, żeby wyciągnąć ewentualnie z, z bezpośrednio ze zbiornika. Czyli możemy wyciągać i w ten sposób, czyli ze zbiornika, podjeżdżając szambiarką bezpośrednio pod dany zbiornik, lub też spuścić to wszystko do głównego zbiornika. Jeśli chodzi o system mieszania, nie mamy w środku zamontowanych żadnych mieszadeł. Mieszadłem będziemy tutaj wjeżdżać, wyciągać pojedynczy ruszt. Tutaj nawet naszykowałem rurkę i po tej rurce będziemy przesuwać. Rurka będzie podkładana pod ruszt. Tu tak nazwaliśmy to specjalnie klucze do wyciągania tego rusztu. Będziemy podnosić w ten sposób, następnie podprowadzać rurkę pod i z drugiej strony już tylko przeciągnąć po to, żeby tym rusztem, tym rusztem, tym mieszadłem tutaj podjechać i wymieszać w tym basenie. Myślę, że średni czas mieszania tutaj to będzie jednego basenu pełnego, przynajmniej półtorej godziny. No nie wyobrażam sobie, żeby to było krócej, no bo te baseny jednak są, są duże, tutaj może sporo zalegać, więc takie półtorej godziny to będzie, myślę, optymalny czas do tego, do tego wymieszania. Beczkę mamy osiem tysięcy litrów, więc tak jak powiedziałem, jeśli tutaj jest niecałe, niecałe pięćdziesiąt, to pięć sześć razy będziemy musieli, będziemy musieli tutaj podjechać po to, żeby wybrać, jeśli będzie pełny zbiornik. Właśnie, pełny zbiornik jeszcze jeden powinien nam wytrzymać, myślę, że siedem miesięcy. siedem miesięcy na to, żeby on się napełnił. Tutaj, gdzie są te kojce pojedyncze, myślę, że będzie to trwało trochę dłużej. No chociaż zobaczymy. No, akurat w tym miejscu to praktycznie te czternaście loch, które jest z tamtej strony, które będzie z tamtej strony, będzie napełniało praktycznie same jeden zbiornik, więc wątpię, żeby no, one napełniły go w tak szybki sposób. Jeszcze propos kanalizacji. Rury tutaj odpływowe są dwieście pięćdziesiąt. W każdym zbiorniku jest korek właśnie spustowy zamontowany do tego, aby spuszczać. I to samo jest w tej części, którą przerabialiśmy wcześniej. Po dwóch stronach idą rury, bo tam są dwa oddzielne zbiorniki po obydwu stronach.
I tam również jest to podzielone na kilka basenów i spuszczane są w ten sam sposób. Z tym, że z tamtej strony nie ma, tak jak tutaj powiedziałem, na zewnątrz tych rur, gdzie możemy wybrać bezpośrednio ze zbiornika, z tego basenu, tylko musimy wszystko spuścić do zbiorników głównych, które są właśnie na zewnątrz budynku. No, tak jest to przewidziane, ten, ten, to usuwanie zbiornika. Większość, większość tych zbiorników na lochach raczej w ten sposób robi. Na tuczarniach robią różnie, najczęściej przechowują po prostu to pod tucznikami i bezpośrednio stamtąd wybierają. Nie ma zewnętrznych zbiorników, gdyż no, nie opłaca się, nie opłaca się ich montować tu w tym przypadku. Jeśli są lochy, czy to czy, czy warchlaki, jeśli myje się od razu cały kojec, to w tym momencie można to wszystko spuścić do głównego zbiornika, a pod lochami, czy właśnie karmiącymi, czyli w porodówkach lub w warchlakach, Nie, nie, nie robi się tak dużych zbiorników po to, żeby nie uciekało właśnie ciepło, nie było tym prosiakom zimno w tamtych miejscach. No, większa przestrzeń między basenem a podłogą to jest no, chłód dla tych prosiaków. I tyle. No dobra, jeśli chodzi chyba o ten, o to usuwanie, no to wszystko, tak jak już nie wiem, czy wspomniałem, dwa razy do roku będziemy planowali usuwać i wywozić to oczywiście na pole jako nawóz naturalny. Nie będziemy nigdzie tego odsprzedawać, no mamy swoje, swoje pola na to, żeby przeznaczyć ten nawóz, tym bardziej, że jeśli nie ma obornika, no to trzeba coś dać, a mniej nawozów azotowych będziemy po prostu kupować, a więcej korzystać z nawozów naturalnych. No dobra, dzięki wszystkim, pozdrawiam, cześć.